Po usłyszeniu sygnału proszę nagrać wiadomość.
Tu Adam Macedoński, cześć Tadek. Dopiero dałem rady wyjść z domu i jesteśmy w samochodzie i ruszamy w twoim kierunku.
Pierwszy raz nie tyle usłyszałem, co zobaczyłem rysunki Adama Macedońskiego, nie znając go w ogóle wtedy. Dowiedziałem się, że powstała chrześcijańska wspólnota ludzi pracy w Nowej Hucie i Krzyż Nowohucki. No i na jednym ze spotkań poznałem Adama, a było mi miło, bo dowiedziałem się, że Adam jest z Lwowa, moi rodzice byli z Kresów, no i tak zaczęliśmy się przyjaźnić. Od rodziców, babci słyszałem o Katyniu, ale to było takie piąte przez dziesiąte, no na zasadzie, że Sowieci wymordowali polskich oficerów. No a jak Adam założył Instytut Katyński, no to pierwsza moja taka wiedza niezależna, już jako dorastającego człowieka, no o Katyniu, o zbrodni, o Sowietach, o Lwowie, co się działo w czasie wojny, no to była od Adama. To było zrzucenie się z motyką na słońce. Pamiętam, że w wojsku musieliśmy czytać jakieś takie książeczki, gdzie właśnie było, że to Niemcy, że udowadniają, jakiś tam wielki uczony radziecki <laughs> udowadniał, że to Niemcy. Więc taki aparat kłamstwa, a tu paru ludzi, którzy z motyką na słońce, no twierdzą, że to jest kłamstwo. Kłamstwem założycielskim PRL-u było to, że ludobójstwa, bo to też była zbrodnia ludobójstwa, w Katyniu dokonali Niemcy, a nie Sowieci. Większość społeczeństwa wiedziało, że Sowieci kłamią. Może nie znali szczegółów, nie do końca wiedzieli, jak to w ogóle się działo. Ale to, że wymordowali i wywieźli na Sybir, no to było powszechne przekonanie. No ale tutaj było dokumentowanie, to już były broszurki, tutaj instytut, to było uświadanie młodych ludzi. No ja jestem tego najlepszym przykładem, <laughs> że dowiedziałem się o szczegółach, jak to było, gdzie to było i tak dalej, dopiero właśnie od instytutu. To są autentyczni męczennicy, patrząc od strony państwowości polskiej, co nie zmienia faktu, że dla Kościoła katolickiego też są, bo zginęli księża, zginęli bardzo prawi ludzie. To była zbrodnia niepowtarzalna w tym znaczeniu, że to było wystrzelanie elit.